No witam moich widzów i subskrybentów. Po półrocznej przerwie wznawiam dodawanie filmików. Akwarium ma się dobrze. No ale chciałem sobie coś polepszyć. To zainwestowałem w CO2. Na razie jest tak nieprofesjonalnie podłączone. Tutaj elektrozaworek. No i dyfuzorek. No i wyłączyłem to, bo wczoraj uruchamiając na całą noc zostawiłem eksperymentalnie. Nie mam licznika bąbelków, wydawało mi się, że CO2 podaje bardzo mało. No i rano pierwsza kulka pokazuje kolor zielony, czyli dobrze. Ale druga kulka z drugiej strony zbiornika pokazuje kolor żółty. No i patrząc na ryby, nigdy nie widziałem takiego zachowania w akwarium, ale wszystkie są przy tafli wody. No występuje tak zwana przyducha. Jeden neonek, neon czerwony, nie wiem, czy z tego wyjdzie, będę obserwował. No nie jestem zadowolony z takiego obrotu sytuacji. Wyłączyłem CO2, przewietrzam wodę, powinno być dobrze. Także jako przestroga uważajcie z podawaniem CO2. Trzeba to jednak robić pomalutku. Dziękuję.